Tasmania jest najmniejszym stanem w Australii, dlatego poświęciliśmy jej cztery dni, żeby choć liznąć tę wyspę. Loty z kontynentu są niedrogie i można znaleźć sporo połączeń, głównie z Melbourne. Po wynajęciu auta na lotnisku pojechaliśmy na wschodnie wybrzeże, zahaczając o kilka punktów widokowych w Parku Narodowym Lomond. Dojechaliśmy też na wybrzeże, a The Gardens Beach okazała się równie piękna jak na zdjęciach. Ale niech was nie zmyli to słoneczne wybrzeże. Było strasznie zimno. W planie mieliśmy spędzić wszystkie dni w samochodzie osobowym, bo zabraliśmy ze sobą śpiwory i byliśmy wprawieni po Nowej Zelandii, ale w kolejnych dniach mocno padało i wiało, co skutecznie odwiodło nas od tego pomysłu i nieco popsuło plany.
Witamy z nowego państwa. Jesteśmy właśnie w Australii, a dokładnie tak, czyli jednym ze stanów należących do Australii.
Na Tasmanii.
Musieliśmy tutaj przylecieć, dlatego że to jest wyspa osobna i pokażemy wam co nieco w Tasmanii.
Jesteśmy w sanktuarium, które zajmuje się ochroną i leczeniem diabłów tasmańskich i też innych zwierząt, które tutaj ucierpią na tasmańskiej ziemi. Także zaczynamy krótki tour i będzie też wycieczka z przewodnikiem, który nam co nieco opowie o tych tajemniczych zwierzętach. W sanktuarium, w którym jesteśmy, wolontariusze i weterynarze i ludzie zajmują się ratowaniem zwierząt, które ucierpią w różnych wypadkach komunikacyjnych, są chore lub po prostu zostają znalezione gdzieś przy drodze czy w środowisku naturalnym. I też na swojej stronie wyczytałem, że oni organizują darmowe szkolenia, jeśli ktoś tutaj z mieszkańców chce wziąć takim udział, jak się zachować, jeśli ktoś znajdzie takie właśnie ranne zwierzę i co zrobić. No i cała procedura, żeby uratować mu życie. Kto oglądał Królika Bugsa i kojarzy diabła tasmańskiego? My tutaj mamy takiego biednego, chorego, chyba jest niewidomy. Bo biega i widać, że nie może znaleźć sobie miejsca.
Ale tak wygląda diabeł tasmański. Myślałam, że jest większy, on jest malutki.
No, nie jest duży, no tak ze dwa kilo ma, no zobacz, jaki fajny.
But apart from being a wildlife sanctuary, we also run two incredible rescue services. Uh, one of them being the first and only wildlife exclusive veterinary hospital in all of Tasmania. Alrighty, so this is Stella. So Stella is a nine, seven-month-old baby wombat, and she weighs about just under ten kilos. That's why I'm out of breath. <laughs> A big scratch. Uh, Stella came to our rescue service a couple months ago after her mum was hit by a car, and unfortunately she was Rescued from the side of the road, and the people that found her had very, very good intentions, but they didn't quite know how to look after a wombat. So for the first couple months of Stella's life, she was being looked after like a dog, uh, which obviously sounds very cute, but not ideal. Wombats have very different behavioural needs, very different digestive needs to your regular dog or cat. So by the time she joined us here at the park, she was about a kilo underweight and had a few little habits we had to kick out of her. So basically, she likes to lie on her, ba- on her back and get belly rubs, and she likes to do all this other stuff, which is very, very cute, but obviously not ideal. Stella here, um, thankfully, has got right on back. Uh, words. It's been a long day. <laughs> Stella here is right back on track to being re-released back out to the wild, which is always very, very exciting. As you can tell, they're quite happy living together. Uh, but Tassie Devils are very, very misunderstood creatures in my opinion. A lot of that does come from the name. Uh, obviously being referred to as a devil is probably not good for anyone's reputation. But the way these guys got their name, way back when early settlers came to Australia, they had no idea about our wildlife, they had no idea what was out here. Basically, one night they just heard this terrible growly, grumbly noise. They went outside with their lanterns, they held them up, they saw bright red ears, bright white flashy teeth, and they automatically assumed Tasmania had been infested with the devil. It didn't really help their cause that every so often these early settlers would come out in the morning and they could find a piece of livestock that had passed away overnight, and they could find ten to fifteen devils eating it in one go. Uh, so unfortunately, it was assumed that the Tasmanian devils were the ones killing and eating their livestock, and they actually had a bounty placed on their head for nearly a century. Tasmanian devils were never built for hunting, so they can't run very fast, they can't see very well, they're not really made for hunting. What they are, though, are incredibly good scavengers. So these guys rely heavily on their sense of smell to find their food. They can sniff out up to a kilometre away, and once they sniff out something they want to eat, they're going to follow their nose till they find it. And once they do, they're going to eat absolutely everything. These guys eat the meat, they eat the bone, they eat the guts, they eat the fur, they eat the fluff, they eat the whole thing. Because being a scavenger, they don't know when their next meal is coming, so they have to eat as much as they can as quickly as possible. It has been recorded a Tassie devil can eat about forty percent of their body weight in about half an hour if uninterrupted.
O co chodzi?
So
Jesteśmy po krótkim turze z jedną z dziewczyn, które o, tutaj pracują i też są weterynarzami. Jest to bardzo fajne miejsce, jak mi się wydaje.
Bardzo, bardzo dobre miejsce, takie tutaj właśnie ratują zwierzęta.
Znaleziony.
Potrącone przez auto, znalezione gdzieś.
Tak.
Tutaj był taki wombat malutki, który, którego mama, tak, którego mama zginęła pod kołami, więc jakby muszą go nauczyć yy, życia, a później go wyprowadzą na wolność.
Ma dziesięć miesięcy żyć. Tak, bo ideą jest to, że wszystkie zwierzęta, które tutaj trafiają, jeśli mogą, wracają do swojego środowiska naturalnego.
Mhm.
Na przykład ptaki, które są za nami, są tutaj już stałymi rezydentami, no bo niestety nie dadzą sobie rady w swoim środowisku naturalnym.
Jeden ma sto pięć lat?
Tak, jeden ma, jedna papuga ma sto pięć lat, a druga sześćdziesiąt pięć.
No, także stali rezydenci.
Mhm. Tutaj jest cała rodzina kangurów.
Co to? Cześć!
Cześć.
Znalazł się chętny na przekąskę od ciebie?
No tak, nieśmiało, ale jedzenie z dostawą.
Au!
No wyprostuj rękę, wiecie.
Podgryzasz troszeczkę.
Podgryza, no.
Podobno można je drapać pod szyją może.
Pod szyją, bo tutaj nie dostają łapkami swoimi, co podobno lubią.
Mają śmieszne pazury.
Śmieszne to mają też gęby. <laughs> Ty, pokaż się tu.
Cześć! Ojejku, jaki mięciutki faktycznie.
Mięciutki, nie? A tu wszystkie kangury, które są, to też były poszkodowane w jakiś sposób i znalezione na drodze czy gdzieś. No i sobie tutaj spokojnie żyją i jak widać mają do, dobrą wyżerkę. Ten jegomość na przykład widać, już jest bardzo stary i chyba jest niewidomy, ma taką mgłę na oczach. No i sobie tutaj spokojnie żyje, jedzonko jest. Ludzie pokiziają też czasami, nie? I lubią, jak się kizia pod szyjką, bo tutaj ich krótkie ręce nie dostają. Te pazury to jest po prostu mistrzostwo świata, jakie one są wielkie. No tu krótkie łapki. No już są tak objedzone, że jeść nie chcą. To jest też fajne w tym miejscu, że tutaj ptaki też wolno sobie latają. Co dziwne, nie uciekają. Tutaj dwa kangury się karmią, znaczy jeden karmi drugiego, który jest chyba młody. Tutaj same króliki biegają. I jeszcze jedna rzecz, to schronisko, to sanktuarium nie jest w ogóle finansowane przez rząd, tylko przez darczyńców i osoby, które odwiedzają to miejsce. Bilet wstępu kosztuje trzydzieści dwa dolary od osoby dorosłej. No i w tym jest też zwiedzanie z jednym z pracowników czy z pracownic cztery razy dziennie. No i bardzo fajna inicjatywa. Wystarczyło przyjechać na północ wyspy, żeby od razu mieć lepszą pogodę. To jest ostatni nasz wieczór na Tasmanii i spędzamy go cały czas w klimacie zwierząt, a mianowicie czekamy, aż słońce zajdzie i idziemy zobaczyć pingwiny, które można tutaj spotkać. Akurat jesteśmy w północnej części wyspy, też można spotkać je na wschodzie w Bicheno i na południu. Wybraliśmy się na północ z prostego względu, było to jedyne miejsce, gdzie udało nam się zarezerwować bilety na wycieczkę i zaczyna się ona za jakieś pół godziny. A będąc już w temacie pingwinów, są to najmniejsi przedstawiciele tego gatunku, mają około trzydzieści centymetrów wysokości i ważą około kilograma. E, dlatego przychodzi się na zachód słońca, bo wtedy je najłatwiej spotkać, bo one wtedy wychodzą z wody, idą do swoich norek, gdzie nocują, a to wszystko dlatego, że ukrywają się przed potencjalnymi napastnikami, po prostu jest ciemno, jest zmierzch i tak trudniej je znaleźć. A gdyby wychodziły w dzień, to gdyby były jakieś tutaj inne ptaki czy zwierzęta, które na nie polują, po prostu mogłyby je zjeść.
Jesteśmy po turze, mam nadzieję, że coś widać.
Ale było super!
Tak, mega, mega doświadczenie. Te skurczybyki są takie małe.
No, takie myślę, że...
No. I tak fajnie wychodziły z wody grupami. Najpierw wychodził jeden, obczajał, czy Fred.
Tak, on się nazywa, jak on się nazywa? Nie Fred, yy, że...
Pingwin na poświęcenie?
No właśnie, on się tak nazywa.
Tak, że jakby coś go zeżarło, to reszta grupy będzie wiedziała, że nie, nie warto wychodzić.
<laughs>
On wychodził, obczajał, czy można iść i za chwilę, tam po kilku minutach, tak grupa dziesięciu, dwunastu pingwinów leciała za nim.
Mhm. Nie, bardzo są słodkie. Były naprawdę wszędzie. One wchodziły do krzaków, między nogami gdzieś tam prawie, że nam chodziły. Także bardzo ciekawe doświadczenie.
A jakie głośne?
Tak, tak.
Drą się? Masakra.
<laughs> To są podobno śpiewy. To jest śpiew samca.
Tak. Miłości.
Śpiewa piosenkę miłosną dla samicy. No ogólnie bardzo dużo ciekawostek się dowiedzieliśmy. Już może tutaj nie będziemy mówić.
Multum informacji.
Dostali nawet jeszcze kartkę z informacjami o tym, jaki mają tutaj, nie wiem, brzuszek, jak, co, co jedzą i tak dalej, jak wyglądają.
No, wszystkie informacje, jakie są potrzebne.
Także no, naprawdę fajne doświadczenie. Ile to trwało? Z półtorej godziny spokojnie, nie?
Półtorej godziny. Mhm. Tak, tak, tak.
No, także polecamy.
Polecamy. To już koniec naszej przygody na Tasmanii. Cztery dni bardzo szybko zleciały. Pogoda trochę nie dopisała, ale w sumie nie było tragedii, bo to, co najważniejsze, udało nam się zobaczyć, czyli zwierzaki, diabły tasmańskie i pingwiny. Teraz jesteśmy już na lotnisku i zaraz pędzimy na samolot i lecimy do Melbourne. To tyle w tym odcinku. Widzimy się w kolejnym. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Był troszkę inny niż zawsze. No i do zobaczenia.